Cześć, jestem Mariolcia. A to jest Mialiolcia.
Cześć. Dzisiaj będziemy odpowiadali na wasze pytania, a nasze odpowiedzi. Tak, tak.
Ale na początku chciałam się pochwalić moim nowym kapeluszem, który dostałam wczoraj na urodziny od... Mm, Ania, nie, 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 wejdzie, wejdzie, no, nie, mhm, a nie, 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 nie. Hmm. Hmm. Nie, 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 no, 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 no. No i jest super, naprawdę, patrzcie. Patrzcie, jest super, jest super. Good. No, no a to, a to nasze pytania. Mariolcia, zaczynaj.
Dobra. Dzisiaj będziemy odpowiadali, jak wcześniej mówiłam, na wasze pytania, a będą nasze odpowiedzi. Dobra. Więc tak.
Pierwsze pytanie to...
Czy chce, że chcecie zobaczyć nasze koki? Więc tak. Mój kok wygląda tak. Chwila, muszę go... O tak.
A mój oto.
Więc tak. Yy, drugie pytanie to...
Drugie pytanie to... Czy mamy zwierzątka? Jak się nazywają? Owszem, mamy zwierzątka. Moje zwierzątka to... Piesek to... Kiedyś suczka tak naprawdę nazywała się Chemi Dziumdzia. <laughs> Ale teraz nazywa się Cipeczka. A mój kanarek nazywa się Fiutecek. <laughs>
<laughs> A mój piesek nazywa się Sraczka. Ha! A rybki to płetwal i i poczekajcie i smerf. Także tego. A, jeszcze trzecie pytanie. Przepraszam.
Nie czytasz.
Trzecie pytanie.
Idź stąd, idź stąd.
Tak.
Cipeczka, idź stąd.
Cipeczka, cipeczka. Trzecie pytanie to...
Czy lubisz lizać chłopaka lody?
<laughs> My, ja lubię.
No wiecie. A ja no wiecie, jeszcze nie widziałam. Nie wiem, jak smakują, ale pewnie mogą być, co nie?
Pyszne, nie?
Odpowiadajcie w komach.
No, teraz ja. Jest, jesteście lesbijkami czy normalnymi dziewczynami? Im. Jesteśmy... Ja jestem lesbijką, a Mariola jest?
Normalną dziewczyną.
No. Teraz kolejne pytanie.
Kolejne pytanie to... Co lubicie robić po południach?
Ja lubię układać kostkę Rubika. Teraz jej nie mam, bo mój głupi brat mi zabrał.
A ja lubię się z nią spotykać, lubię odrabiać z nią lekcje, ale nie chodzimy razem do klasy. No więc dlatego odrabiamy razem lekcje.
Szóste pytanie to, czy lubicie, yy, czy zaśpiewacie jakąś piosenkę? Tak, zaśpiewamy kawałek piosenki Weekend pod tytułem Ona tańczy dla mnie. Trzy, cztery.
Ja uwielbiam ją.
Uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i serce schowam na niebo.
I tańczy dla mnie. Dobrze to wiem. Porwę ją i serce schowam na dnie, bo...
I ja to był kawałek naszej pięknej piosenki.
No dalej nie możemy, bo nas gardła bolą, ale kiedy indziej, jak poprosicie.
Nie, mamy piękny głos, wiemy, ale szybcio, bo ja muszę się iść kąpać, choć jest już dopiero osiemnasta trzydzieści, ale ja muszę się iść szybko kąpać.
Hmm.
Siódme pytanie to...
Jakie macie telefony?
Ja...
Ja mam taki.
A ja mam taki. Nie świeci się teraz, bo niechcący <laughs> go rozbiłam i patrzcie, nawet baterii z tyłu nie ma. Ale mam ją obok i w następnym wam pokażę. Obiecuję. No niedługo będziemy kończyć. No, dobra, szybko. Kolejne pytanie to...
To będzie ósme pytanie.
Niestety przed przedostatnim. Co lubicie jeść? Ja lubię jeść.
Ja lubię jeść pizzę.
A ja lubię jeść golonkę z musztardą.
No wiecie, pizza jest taka dobra, co nie?
No, przedostatnie pytanie to...
Y, to jest waszym idolem.
Moim jest Justin Bieber.
A mój kwiatek.
<laughs> No i no i lubię też One Direction.
Kwiatek, kwiatek. Wiecie, takie, ale nie pomyślcie sobie, że kwiatek taki do podlewania, tylko Dawid Kwiatkowski.
No i niestety już ostatnie pytanie. Po co nagrywacie ten film? Po co nagrywacie te filmiki? Hm. Nagrywamy je po to, bo lubimy, bo mamy wielki talent aktorski. No ale nikt nas nie chciał przyjąć, no więc nagrywamy.
Haha.
I mam nadzieję, że wam się bardzo, bardzo spodobał. No i niestety to już koniec. Hmm.
Jak wam się podoba, to polubcie.
To po... napiszcie, napiszcie, to się nie da polubić, to nie jest Facebook. Tylko oglądajcie.
No przecież żartowałam.
No ale
Nie no, piszcie w komach, czy wam się...
piszcie w komentarzach też, co, chcieli, co chcielibyście zobaczyć, co robimy. Chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Nie, dobranoc.
Bye bye!